Witajcie, kochane dziewczyny. Słuchajcie, dzisiaj spotykamy się na ringu. Spotykamy się na ringu, gdzie walczy zabieg dość popularny HIFU i takie oto jeżyki. Wychodzimy z założenia, ja też jako twórczyni naturalnego anti-agingu twarzy, że także kobiety mądre, nie te puste w środku, te, które mają i poczucie własnej wartości, i w ogóle co w życiu robić i o czym czytać, jednak często chcą się czuć ładne, więc mogą rozważać jakieś działania w obrębie twarzy. Chodzi tylko o to, co warto, czego nie. I zaznaczę, że ten post opracowywałam, starając się być obiektywna, no bo tylko wtedy on będzie miał dla Was jakąkolwiek wartość. Więc tutaj wezmę pod uwagę takie cztery właściwie główne kryteria, to znaczy efekt natychmiastowy, efekt długofalowy, zdrowie i cena. Uwaga, zaczynamy. Efekt natychmiastowy zaczynamy od HIFU. Pewnie słyszałyście, to jest taki zabieg, który często się wykonuje w obrębie owalu i szyi. Bardzo jest popularny właśnie dlatego, że efekt natychmiastowy jest spektakularny, to trzeba przyznać. I jak koleżanki zobaczą panią, która zrobiła HIFU, gdzie tutaj ten owal jest taki ładny, robi się młodzieńczo napięty, to od razu zapisują się w kolejce na zabiegi. Jeżeli chodzi o jeżyki i ich natychmiastowy efekt, to on jest bardzo wyraźny tylko jeśli mamy w obrębie owalu twarzy tutaj tak silne takie opuchlizny limfatyczne, one mogą wyglądać na nadmiar tkanki tłuszczowej. Wtedy, jeżeli porządnie wymasujemy, efekt będzie wyraźny właściwie od razu po pierwszym, drugim takim masażu. Natomiast u osób, które nie mają tego problemu, na efekt taki naprawdę widoczny ujędrnienia napięcia skóry trzeba będzie poczekać około 2 tygodni. Także pierwszą rundę wygrywa HIFU. Jeśli chodzi teraz o efekt długofalowy, o to w końcu nam chodzi. No i tutaj pojawia się spory kłopot, bo wtedy czasem przychodzicie do mnie załamane bądź z płaczem. Dlatego, że bardzo często niestety się zdarza, że po 2-3 miesiącach od zabiegu jest gorzej niż było, jest znacznie gorzej niż było, do tego stopnia, że owal wygląda wręcz starzej niż reszta twarzy. Ja w części zdrowotnej Wam wytłumaczę, dlaczego może tak być. I wtedy sobie myślimy, no może ten pierwszy zabieg nie wystarczał i robimy serię.
No właśnie. Natomiast jeśli chodzi o efekt długofalowy tutaj jeżyków, to jest coraz lepiej, jest naprawdę coraz lepiej, szczególnie także jeśli mamy do czynienia z osobą zaciskającą szczęki, a zaciskanie szczęki jest jedną z głównych przyczyn takiego przyspieszonego starzenia się owalu, bo zmieniamy sobie tutaj całą wolumetrię twarzy, więc jak będziemy owal o tak i tak i tak, około od 10 do nawet 100 razy i tutaj porządnie masować, to on się będzie stopniowo wyraźnie poprawiał, skóra też będzie w tym rejonie jędrniejsza, ale powiedzmy sobie od razu jasno, że to będzie na poziomie tego, co jest możliwe w naszym wieku, taka najlepsza wersja nas samych, jeśli obchodziłyśmy nasze 40. urodziny parę lat temu, to to nie będzie twarz wyprasowana jak żelazkiem, ale będzie rzeczywiście dużo fajniej. Także drugą rundę wygrały jeżyki. Jeśli chodzi o zdrowie, no właśnie, i tutaj jak to z zabiegami inwazyjnymi, nie wszystkimi, no ale na pewno z tym tak jest, że polega on w ogóle na tym, na wywołaniu bardzo silnego stanu zapalnego, na koagulacji białek, czyli tak naprawdę takim ich przegrzaniu, że są podgotowane i w teorii ten nasz kolagen ma się w związku z tym zregenerować, tkanki mają się zregenerować i mamy wyglądać młodo. Tylko wszystko by było świetnie, gdybyśmy taki lifting sobie robiły w młodym wieku, kiedy nasze zdolności regeneracji są bardzo duże. A że robimy to zwykle w wieku późniejszym, jeśli robimy, to często mamy tak naprawdę zniszczoną tę podporową podściółkę tłuszczową, która powinna być, która tutaj wygładza. No i z kolagenem bywa, że ta regeneracja jest niepełna, więc znowu no, nie jest dobrze. No i dodatkowo takie działania w obrębie też tarczycy czy blisko tarczycy mogą być niepokojące, bo one są po prostu dosyć mocno dezorientujące dla naszego układu odpornościowego. Na przykład, natomiast jeżyki są takim nowoczesnym przedstawicielem tego, co ludzie znają od setek, a nawet więcej tysięcy lat, czyli akupresury, która jest używana dla przywracania także zdrowia, nie tylko dla urody. I tutaj szczególnie taki efekt zdrowotny, nie tylko masażu mamy węzłów chłonnych, ale w przypadku tego bardzo częstego bruksizmu czy zaciskania szczęki mamy naprawdę poważną odpowiedź na problem. Tutaj można także i tutaj masować, czyli zdrowotnie jeżyki nam przynoszą tak naprawdę same korzyści, także psychicznie, bo jak rozluźniona szczęka, to czujemy się też po prostu znacznie lepiej rozluźnione. Także no, jeśli chodzi o zdrowie, to nie ma co w ogóle dyskutować. No a ostatnia kwestia, kwestia cenowa. Zabieg HIFU tutaj na te okolice, jak się dowiadywałam, to jest około 2,5 3000 złotych. Natomiast takie właśnie niewinne sobie jeżyki z mapką to jest koszt 50 tysięcy złotych. Jeśli tak jak namawiam, zaczniecie, no mapka ma Wam pomóc, jeśli chcecie naprawdę samodzielnie w domu to rozpracować. Ja Was jednak namawiam do tego, żeby poświęcić czas na choćby jedną lekcję z instruktorem, dlatego że wtedy uczycie się pewnych trików, uczycie się jak mocno. No, masaż jest sztuką, ale cena wtedy Wam i tak nie przekroczy powiedzmy tych 100 czy 120 zł, a jeżyki służą przez całe lata. Także no cóż, jak zwykle decyzję podejmiecie Wy. Ja starałam się być naprawdę bezstronna. Nie wiem, czy stuprocentowo mi się udało, ale chciałam Wam zacytować fakty. Natomiast jak zwykle wygrywa zawsze na ringu po prostu nasz zdrowy rozsądek. A ja Wam życzę pięknych wakacji, życzę Wam zawsze, żebyście się czuły piękne wewnętrznie i zewnętrznie. I do zobaczenia wkrótce.